Siemaneczko, witajcie na kanale. Dzisiaj będziemy sobie ściągać tylne koło w skuterze G Y sześć, a skuter to Router Grande sto dwadzieścia pięć. Co musimy zrobić, żeby to koło ściągnąć? Będę starał się nie ściągać wydechu. Znaczy, mam nadzieję, że nie będę musiał tego robić. Ten silnik jest na dwóch amortyzatorach, więc będę chciał ściągnąć ten amortyzator, potem ten wspornik i zobaczymy, czy to kółeczko, czy to kółeczko będzie chciało mi zejść. No i oczywiście tutaj śrubę centralną, bo jakby inaczej. Najpierw wezmę klucz, a zobaczymy jaki. Klucz dwanaście. Zrobimy to na dużą grzechotkę. Tu mam śrubeczkę. Mam nadzieję, że amortyzatory są na tyle sztywne, że no nie opadnie mi, skoro mamy dwa amorki. Dobra, nie ma źle. Na górze mieliśmy śrubę na klucz czternaście, taką trochę większą. Nie wiem, amorka można wyciągnąć. Na przykład sprawdzimy, jak stanie są gumy. Ale gumy są w bardzo dobrym stanie. Wszystko jest suche, eleganckie. Dobra. Następnym krokiem będzie odkręcenie tego metalowego wspornika od koła, od silnika i od wydechu. Tutaj troszeczkę Was wezmę w dół. Tak, zobaczcie sobie wydech, jak wygląda. Zdemontuję te dwie śruby. Podejrzewam, że też klucz dwanaście. A jak? Jedna. Druga. Znowu wam trochę pogrzechoczę. Dobra. Jedna śruba.
Ale długo. Mamy drugą śrubę. Jeszcze tutaj jest trzecia śruba. Poszła. Taka długaśna. Najdłuższa. Dobra, teraz wydech. Dwie śruby wydechu teraz. Pewnie tu czternaście. No zapewne. Użyjemy tą. Mamy jedną, mamy drugą. Wydech się troszeczkę poluzował teraz. Odkręcamy wydech w takim razie. Wydech to jakieś dwie śrubki, tylko nie wiem jeszcze jakie. <clears throat> Te dwie śrubki długie i zdemontujemy wydech. Nie będę wam tego pokazywał, bo nie mam jak. Tam podłożę telefonu. Widzimy się za chwilę. Wydech odkręcony. Te śrubki, co wam pokazywałem, nakrętki, znaczy się yy, na klucz dziesięć. Teraz bez problemu można ściągnąć. Potem jeszcze muszę yy, wydłubać. Gdzie lecisz? Potem jeszcze wyciągnę podkładkę na wydech, zamontuję nową przy wkładaniu. No tutaj tuleja już taka trochę słaba. Teraz odkręcamy śrubę centralną. Do tego celu zakładam klucz dwadzieścia cztery z krótką przedłużką. I żeby się z tym nie barować, klucz elektryczny. Oczywiście ustawiony na odkręcanie. I śruba jest odkręcona. Jeżeli nie macie takiego klucza, dobrze, żeby ktoś Wam wcisnął hamulec tylny, a druga osoba odkręciła nakrętkę jakimś sztywnym ramieniem. Dobra. Demontujemy.
Od razu sprawdzamy łożyska, które są w dobrym stanie. Teraz ściągniemy kółeczko. Jeżeli będzie taka potrzeba, podłożymy coś pod silnik i kółeczko ściągniemy. Teraz zapobiegawczo podłożę sobie coś tutaj pod silnik. Podniosę, ściągnę koło, żeby być pewnym. Do tego celu użyję takiego podnośnika samochodowego, trapezowego. Chyba starczy. Jeszcze kawałek. Jak to się mówi, świat i ludzie. Kółeczko można ściągnąć. Ściągamy kółeczko. Tuleję i całe koło. Przy okazji, jak koło mam ściągnięte, mogę sprawdzić sobie, w jakim stanie mam zaciski. A tu zaciski są też praktycznie jak nowe. Teraz jadę zawieźć kółko na wymianę wentelka. Mam już kółeczko, wróciłem z wulkanizacji. Kółeczko jest tutaj. Proszę bardzo. Założyłem wentel kątowy i metalowy, więc teraz nie uszkodzi się ani się nie zerwie podczas eksploatacji, że tak powiem, albo ze starości. Kółeczko już jest napompowane, tak naprawdę gotowe do montażu, więc mogę je zakładać. To dopadło coś czy co? Się niżej zrobiło, mam wrażenie. O. Jeszcze do góry nie poleci. O, kółeczko weszło. To musi wejść na wielokli. O! Siedzi? Siedzi. Teraz ta tulejeczka do środka.
To troszeczkę przeczyszczę, zanim włożę. Dobra, wyczyściłem sobie z jednej i z drugiej strony. Pamiętajcie, że tutaj od strony zewnętrznej, gdzie będzie nakrętka, jest też taka tulejka, żebyście jej nie zgubili. O, siedzi. Teraz tulejka. To wepchnąć trzeba. O. Teraz podkładka, ten, teraz nakrętka. Ja dokręcę to lekko młotkiem, a resztę potem, a resztę potem yy, poproszę kogoś, żeby wcisnął mi hamulec i dokręcę yy, ręcznie. Ale to jak już będę miał wszystko zamontowane. Teraz wszystko składamy w odwrotnej kolejności. Widzieliście, jak to ściągamy, więc nie będę pokazywał, jak to zakładamy. Także widzimy się za chwilę. Co jeszcze mogę powiedzieć, zanim, yy, zanim to skręcę? Że możemy sobie już opuścić nasz skuter. Stoi już o własnych siłach. Podnośnik możemy zabrać, yy, bo nie moglibyśmy przykręcić tych śrub, jeżeli byśmy mieli ten podnośniczek. Blacha przykręcona. Teraz wleci wydech. Wydech mamy założony. Teraz pozostało jeszcze założyć amortyzator. Amortyzator mamy przykręcony. Wszystko mamy zamontowane. Możemy brać się teraz za coś innego. Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Trzymajcie się, hej.